Siemanko wszystkim, z tej strony M T H i witam was w serii Harcorowy ma Hardcore z Makabrą. Kurwa, miałem nie pokazywać tego tak szybko, no ale tak. E, widzieliście pewnie przed chwilą procesy budowania mojego domku na hardkorze. Muszę powiedzieć, że tutaj było więcej drzew. O, już nawet parę moich zasadzonych wyrosło. Specjalnie chciałem mieć kolor ten zwyczajnego drewna, bo nie przepadam za tym, że Notch zrobił, że drewno, każdy drewno ma potem inne deski. Mi to nie pasuje, wolałem jak każdy, z każdego drewna były normalne deski. No ale cóż, dobra, pokażę wam w tym momencie skończoną budowlę od środka. Tak, nie, nie urywa dupy, <laughs> ale cóż. A, o, muzyczka jest jakaś, nie wiem czy to słyszycie, ja słyszę. Eee, jest noc, powinienem iść spać, ale nie idę. Mm, tutaj nic nie zmieniałem, bo ścinałem trochę. Tam mało drzew ścinałem. E, chyba większość ujęć było robione z tamtego drzewa. Nie wiem, a w każdym razie zapraszam do środka. Wpływamy wodą, bo wiem, że buraczek nie lubi drabinek, więc stwierdziłem, <laughs> że wodą będę wpływał. I tu jest moje łóżko i puste skrzynie. Puste skrzynie dlaczego? Bo jeszcze nie miałem czasu, żeby pozbierać materiały. Tutaj będzie moja farma. Póki co tylko zboża, bo nie mam pojęcia, kiedy wybiorę się do jakichś jaskiń, żeby opuszczonych kopalni, żeby znaleźć arbuzy. No i tu będzie magazyn, tu będą wisiały nad nimi ten. Będą wisiały nad nimi tabliczki, na tabliczkach będzie wszystko napisane. Chyba lepiej, żebym nie podchodził tu <laughs> blisko, bo jeszcze spadnę. A to jest możliwe. U mnie. Okej, co dzisiaj będziemy robić? <laughs> Szczerze nie wiem. Eee, pójdziemy najpierw spać i pomyślimy. Ogólnie znowu coś mi się chrzani z internetem i nie mogę po prostu połączyć, nie mogę wam pokazać swojego skina. Boże, się przestraszyłem, że zaraz spadnę. Będę musiał zmienić położenie łóżka, ale na razie mi się nie chce. No cóż, nie mogę wam pokazać swojego skina, bo póki co mam skina Steve'a.
Yy, ogólnie jestem świeżo dzień po nagraniu materiału z Freakiem. <laughs> Wyszedł nawet z tego niezły materiał. Stwierdziłem, że też będę to nagrywał, wrzucę na swój kanał, czyli na ten. Ale po pięciu minutach coś mi się strasznie z komputerem stało, zaczął mi tak klatkować, że stwierdziłem, że dobra, przestaję nagrywać. No i nie nagrałem. Będziecie mogli to obejrzeć u Freaka materiał, jeżeli on to, bo on jeszcze tego nie wrzucił. Jeżeli on to wrzuci i zanim ja to wrzucę i dostanę i to zobaczę, to wrzucę link do opisu filmu. Okej, co by dziś, co dzisiaj by tu porobić? Mm, pójdziemy może zapolować na jakieś jedzenie. W sumie nie, bo mamy jedzenie dosyć sporo z tych krówek z pierwszych odcinków. O, kurwa, nie mam Optifine'a. Okej, możemy pójść rozejrzeć się ogólnie trochę po wyspie. Wyspie, to nie jest wyspa, po, po tej krainie pójdziemy się porozglądać. Jak znajdę... O, tam mi się coś szczęki nie wczytują. Niedobrze. E, <laughs> Okej, czyli pod domem mam jakieś jaskinie. Nie przeszkadza mi to, okej, może by zrobić nowe. Okej. Cholera, gdzie jest mój workbench? Chyba muszę zrobić nowy, bo ostatnio coś... A nie, tu jest. No. Hmm. Postawię to póki co. Okej, jeszcze jeden mieczyk zrobimy. Hmm. No i kilof. Zrobię kilof, bo nie będę dużo latał. Biorę po prostu, tu jeszcze mam, mam jeszcze kilof. W sumie nie musiałem ich robić, no ale... O, w międzyczasie urosły mi tutaj liany, że mogę sobie już po prostu zejść. Więc nie muszę cudować z drabinkami, skakaniem po tych lianach, więc spoko. Tutaj coś jeszcze... Okej, dobra, bo tam widziałem, że coś było podobnego, co mogło mi przypominać jaskinię, ale patrzę, że tutaj też coś mamy, ale to jest chyba niewielkie. O, nie. <laughs> No ja jakby inaczej. Ale jak spotkam jakieś jedzonko, tak jak teraz kurczaka, to go zabiję. Skok skoczyć? Skoczę. O, cholera, nie wziąłem jedzenia, więc będę musiał je zabijać. No, <laughs> nie mam już trzynasty level, a po prostu wydobywałem go kopiąc żelazo. Nie, sorry, nie żelazo, węgiel. To jest najzabawniejsze, że teraz tak wypada. Cześć owieczki, co tam? Na razie nie chcę robić długiego łóżka, więc nie będę was zabijał. Tu gdzieś wydaje mi się, że widziałem jaskinię i dobrze widziałem, tylko jakaś cholera stroma. Okej, już sobie zacznę robić trochę drogę powrotną.
Tu wskoczę, tak? Nie wskoczę. Okej. Zejść. Okay, pozbijam tu sobie stąd trochę kobla. Mm, sorry, mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać, nie za głośno, nie za cicho. Jeżeli będzie słychać za głośno, to ściszcie. No miałem. To ściszcie po prostu sobie na YouTubie. Pamiętajcie, żeby później zgłośnić. Bo specjalnie zgłaśniałem, bo jak nagrywaliśmy z Freakiem, to było trochę... Byłem, podobno było mnie trochę za cicho słychać, więc musiałem specjalnie tam pogłaśniać dla chłopaków. Więc już chyba powinno być ok. Wydaje mi się, że kurwa, szczęście miałem, że materiał powinien wam się spodobać. Powinien, bo nie musi. Cholera, ale majstruję teraz, Boże. Tak żeby się w ogóle dało tu potem wejść, to jeszcze to stłukę. Okej, dobra, czyli będę musiał wchodzić po koblach. Tu zrobię jakby nową ścieżkę. No i zaraz zaczynamy kolejne z expem lecenie. Ogólnie jak znajdę diamenty, to będę chciał chyba sobie najpierw zrobić do enchantowania stolik, bo bardzo póki co nie potrzebuję z y, kilofa robić od razu. Wystarczy mi żelazny, bo do netheru póki co się nie wybieram. Aha. No wielka ta jaskinia. <laughs> O Boże. Nie ma tu nic aby za ścianą. No chyba nie ma. O Boże. To idziemy dalej. Hmm. O Boże. <laughs> Dobra, pójdźmy dalej. Może będzie coś ciekawszego. Pochodni nie zbieram, bo, bo nie muszę zbierać. Cholera, żebym tylko trafił do domu. <laughs> No to raczej będzie widać, ale tak zobacz tylko jaki to jest kierunek i F jeden, ok. No dobra. Kurczak. Zabiję kurczaka, drugiego. Ogólnie nie wiem, ale <laughs> zacząłem dzisiaj... O, tak dynie. Zacząłem dzisiaj grać w Lola. Właściwie nie wiem, czy można to nazwać, że zacząłem. Po prostu włączyłem, sprawdzić co to jest, bo ludzie się tym zachwycają, wszyscy mnie zapraszają do gry, ale ja tak nie miałem nigdy za bardzo czasu i chęci, żeby obczaić co to jest. No i obczaiłem i nawet nie jest takie najgorsze. No, widziałem gorsze gry, grałem w gorsze gry. Jest to dosyć zabawnie zrobione. Ale dzisiaj tylko co robiłem, to tryb samouczek. Cholera, trochę się boję. Że to ja jestem na wysokości, cholera, fuck, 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 won, won. Wolę wziąć pełny mieczek, żeby mi się nagle nie skończył. No zdychaj, giń. O Boże. No chodź. Tam jest pies.
Jej, pierwsze moby zabite. Chociaż w pierwszym odcinku albo w drugim zabiłem creepera. <laughs> Żelazo? Tak. No to właśnie tylko tyle chciałem. Miałem już trzy żelaza, zmieniłem je w... Boże, w... a, w wiaderko. Zapomniałem nazwy. Nie zmieniłem je w wiaderko, tu bym przeszedł, a mi się przyda. Zamieniłem w wiaderko specjalnie, żeby móc zrobić tam sobie tą farmę, żeby mieć jakiś stały do, dopływ. Stałe... Żeby mieć po prostu jedzenie. Nie będę jakoś kombinował ze słownictwem. <laughs> Nie wiem, możliwe, że zrobię odcinek też z Minecrafta na mapce Cake Defense V F. Gościa, który robi te mapki, to V F Disco chyba się nazywa, nie pamiętam konkretnie. Może będzie w tagu, jeżeli będę miał, będę pamiętał podczas renderowania. Oho, coś tam mi warczy. Trochę się boję. Byłby fail już zginąć. Co jest? Serio, <laughs> zaczynam się bać. Okej, zjedzmy coś. Cześć, piesku. Okej, jak on się tak na mnie patrzył krzywo. A bo ja mu coś dałem i co, on teraz idzie za mną, czy nie? Siad. Siad. No dobra, chyba nie. Nie. O, piesek szczeka, szczeknął i muzyczka dziwna się włączyła. Eee, no dobra. Ogólnie do Team Fortress wyszedł dodatek Man versus Machine versus, <laughs> versus Machine i Loki teraz strasznie w niego ciśnie. Więc nie wiem, kiedy będzie odcinek z Team Fortress normalnego. No bo... No bo Loki gra. A że mi... O kurwa. Przepraszam za brzydkie słowa, ale... Nie spodziewałem się tego. A boję się tak trochę wskoczyć tam. Jeszcze ostatnia pochodnia. O ja pierdolę. Okej, już mam więcej tych pochodni. Ryzykujemy? Ryzykujemy. Cholera, cholera, cholera! Hełm! Jak słodko! Uwielbiam, że z zombiaków to wypada. Cholera, zjadłbym coś. Mam tylko zgniłe mięsko. Nie wiem, czy to mi będzie regenerowało życie. Proszę, powiedzcie, że mi to będzie regenerowało życie. Chyba regeneruje, tak regeneruje.
Okej, szybko muszę porozświetlać. Harczą, warczą mi tutaj ciągle. Fuck, fuck, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, spierdalaj. Won, won, won. Cholera, creeper, ja jebę. Jebnij, jebnij sobie, jebnij, ale z daleka ode mnie. Jebnij, jebnij, jebnij. Dziękuję. Jezu. Jezu. Okej, zajebista jaskinia, dużo surowców, ja wracam do domu. <laughs> O Boże. Już, blisko śmierci, w trzecim odcinku. Mm, cholera, nie sprawdziłem, ile nagrywam. Ale wrócę, wszystko sobie tam poprzepalam i może opowiem o czymś? Nie, nie opowiem. Bo chciałem po prostu, żeby trochę <laughs> zająć wam czasu, ale nie. Eee, więcej mięska. O cholera, już jest ciemno, muszę się spilnować i ruszyć dupę. Eee, już nie wiem, czy w tym momencie już moby mogą spokojnie latać, czy nie jeszcze. Ale już powinienem być bezpieczny, chyba że jakiś snajper łucznik mnie zdejmie. Ogólnie co do serii z Call of Duty cztery nie wiemy. O kurna, ale mi się czanki nie władował. <gasps> Tam są chyba <laughs> e, opuszczone kopalnie, co mi się to bardzo podoba. Nie, jeżeli myślicie, że mam jakiegoś X-raya, czy co to tam jest. Nie, po prostu czanki mi się za wolno wczytały. Sorry, że to widzieliście. Że tak wolno mi się czanki wczytują, ale nie mam Optifine'a ciągle. Nie mam w ogóle czasu, żeby wejść na jakąś stronę, zainstalować go, potem coś jeszcze tam się bawić w opcjach. Wiem, że to przez to będę miał lepsze nagrania i coś w tym stylu, ale póki co nie mam czasu za bardzo. Mm, a więc mm, chyba postaram się zakończyć odcinek tutaj. Tutaj albo nie, wiem. Nawet fajny pomysł, muszę powiedzieć, z tym piętrowym domem, że nie muszę tutaj rozbudowywać tego dalej, pod tym musiałbym je jeszcze oświetlać, żeby mi się moby nie spawnowały, tylko tak w górę po prostu tutaj, w sensie o to, żebym platformy nie robił większej. Po prostu tutaj zrobiłem to w górę, też na, głównie na spontanie to robiłem, jak jak większość swoich budowli. A i co? No i... Czy jest tu coś ciekawego? A tak robiłem węgiel drzewny, żeby mieć więcej pochodni. Zbiorę.
Pamiętam, że równo stak, tak, równo stak. Czyli tylko w jednym miejscu się przepala. Okej, schowamy to wszystko teraz ładnie do skrzyni. Dynie. O, to jeszcze zasadzimy dynię. Nie mamy mączki kostnej, więc ich nie, jej nie potraktujemy mączką kostną. A, miałem już chyba wcześniej dynię. A to już aż osiem tych nasion, spoko. Tylko nie będę za bardzo robił zbyt dużej tej mm, z dyni farmy, bo dynia mi nie daje jedzenia, mi to chodzi, żeby przetrwać. To najwyżej może będzie, jak już będę miał wyjebane na to, kiedy zginę. Czy, czy raczej trudno będzie, żebym zginął, na przykład będę miał do, do diamentowe itemy, ee, już wielką farmę, zamek, bo taki miałem plan, szczerze mówiąc, że jeżeli będzie mi ta seria się utrzymywała dosyć długo, to po prostu jeżeli zostanę w tym miejscu, to zrobię, wytnę tutaj coś, kawałek lasu, czy na jakiejś górze, czy tak jak ma, jeżeli ktoś ogląda osoby, które grają z S K K F-em na kwadratowej masakrze, taki jak ma domek bodajże Masterczułek z Maćkiem T M P L. Taki, że jakby na wodzie się wchodzi, po wodzie się wchodzi do niego do góry. I też napisą i taki tam rozbudowany, bo to może fajnie wyglądać z daleka, a na pewno... Nie wiem co na pewno. Dobra, zasiejmy sobie te dynie i skończmy odcinek. Zasiejmy jedno tu, tu i tak samo po drugiej stronie, żeby miały miejsce, gdzie mogą, że mogą się rozrosnąć. <laughs> Wiem, że właśnie chyba źle jakoś się postawiłem. No ale dobra, mi trochę przycięło. Okej, więc to byłoby na tyle dzisiaj. Wiem, że odcinek jest krótki, no ale sorry. Mm, ostatnio jak nagrałem za długi odcinek z Team Fortress, to mi się po prostu nie chciał renderować. Nie wiem, znaczy miałem trzydzieści pięć minut filmiku już po sklejeniu i nie chciało mi renderować. Więc nie wiem, co się stało. Może jeżeli da radę, bo jeżeli nie wiem, to jest jakaś, jakiś limit czy coś, to po prostu zrobię z tego dwie części. No, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Liczę, że mój domek się podobał. A więc siemanko, pozdrawiam i dobranoc.